Witajcie widzowie na kolejnej eksploracji. E, dzisiaj jestem przed opuszczoną kamienicą. Kamienicą w dość złym stanie, z zewnątrz bynajmniej się wydaje. Dzisiaj jest ogólnie ze mną Krystian i postaramy się dzisiaj zwiedzić tą kamienicę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać i ja udaję się do środka.
Cześć.
Zobaczymy, jak to wygląda. Tu już się dość sypie, widzicie?
Patrz na to.
Chyba, o kurde. Krystian ogólnie już tutaj kiedyś był, ale było to...
I doszedłem na dach.
No właśnie, i doszedł na dach, bo było to w dobrym stanie jeszcze. A jak dawno tu byłeś mniej więcej?
Eee, kwiecień.
W tym roku.
No.
I to przez taki krótki okres czasu.
No, uwaga tutaj.
O cholera.
To, to był schodek kiedyś, już go nie ma.
No. Ej, ale to przez taki krótki okres czasu, że to tak wygląda?
No.
No to tu mnie trochę to zaskoczyło.
Patrz na to.
No.
Tutaj zobacz. Tutaj pokaż.
Ja, ja pierdzielę. To normalnie jest dziura na wylot.
No. Widać nawet niebo.
No, widać tam przez pewną szparę jedną. No dobra, to teraz pytanie. Czy próbujemy iść po tych schodach?
Można spróbować. Ja zaraz zerknę. Czekaj, tam są pomieszczenia, jeszcze to była łazienka.
Mhm.
Tam jeszcze była muszla.
Aha.
Tutaj było pomieszczenie i tam można było wejść głębiej. Tutaj było pomieszczenie, a zaraz za nim jeszcze jedno.
O kurde, no to tam już nie przejdziemy nawet.
No.
A masz telefon przy sobie może?
Czemu?
Czy zdjęcia by robić? Chyba że ci dać mój...
Zdjęcia to pokażemy stan, jaki był w kwietniu, ci udostępnię.
Aha, no dobra.
Nie będę tutaj ryzykował. To jest za dużo, to za dużo tor przeszkód i zbyt niebezpiecznie, żeby trzymać jedną ręką telefon, a drugim aparat.
No. No.
Zobaczcie na to.
No właśnie. Tutaj ma Krystian na myśli tą dziurę w suficie.
Dziurę w suficie.
Nie no, ogromne.
Jak to wygląda.
No.
Jeszcze tutaj dało się chodzić w kwietniu.
No, kurde, to jest masakra.
Tutaj zobaczcie.
No to właśnie pokazywałem przed chwilą.
A tutaj.
Ale to nie, to tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę się ruszyć, żeby nie zrobić złego kroku, nie?
No. Tutaj na parterze jeszcze da się, ale piętro wyżej masakra.
No. Sprawdźmy te schody, bo
Czekaj, najpierw zobaczę tylko. I tam jest jeszcze jakieś pomieszczenie, też zawalone.
tam chyba nawet nie wejdziesz, mi się wydaje.
No.
No schody. Ci powiem, schody jak tak wyglądają się być git, kurde.
Tak?
Są tam trochę mokre, widzę u góry.
No.
Nie wiem, jak myślisz, próbujemy?
Czekaj. Ile ważysz?
Ja takie siedemdziesiąt, żeby cię nie skłamać. No na pewno z siedemdziesiąt sześć co najmniej, nie?
No. Żeby być lżejszym, zdejmij plecak i go zostaw.
No, dobry pomysł.
Tutaj był schod w ogóle, możecie, możesz pokazać widzom.
No właśnie, domyślam się.
Tutaj był schodek, już go nie ma.
No.
Przed chwilą mało brakowało, bym wpadł w tą dziurę.
No. Przecież ten plecak za dużo nie waży, bo ja tam nie mam za dużo rzeczy dzisiaj.
Aha. Czekaj, ja spróbuję.
Ple- plecak maksymalnie to jest...
Czekaj, tak. Tutaj daj nogę i tak. Tutaj. I potem, żeby jak najbliżej, jak najdalej, jak najbliżej tego.
No, no, żeby przy krawędziach, no. To jest właśnie najlepsza taktyka. Tak jak teraz Krystian właśnie mówi i ja też ją często...
I się trzymać ściany, tak jak ja chodzę. I delikatnie, bardzo delikatnie. Jak tam wygląda podłoga pod tym?
Ja po... Yy...
Raczej sufit.
Poczekaj, idę tam zobaczyć.
Czy da się stanąć?
No, powinno być git chyba.
Czekaj.
Jakoś jak tak patrzę, to się też tu nie ugina nic.
Nie?
Nie.
Dobra. O kurde, a tutaj widać dosłownie zniszczenie. Da się wejść tylko do przedsionka.
Aha. Czyli dalej nie wejdziesz.
Czekaj, patrzę schody. Plus jest taki, że schody są metalowe tutaj.
No właśnie. Bo tu jest chyba deska, ale pod spodem jest metal jeszcze.
Tak, tak.
No. Właśnie tam tak widziałem, jak od spodu zajrzałem.
No.
To jest właśnie plus, bo...
Dobra, jak co to chodź. To taką samą taktyką jak ja.
Dobra. Więc to jest plus, widzowie, bo gdyby te schody były w pełni drewniane, to założę się, żeby tutaj już się nie udało nawet wejść.
Dobra, tutaj da się chodzić? Jest na razie bezpiecznie, ja stoję bezpiecznie.
Dobra.
Czekaj, się przesunę, żeby widzowie zobaczyli.
No, ale tu jest, tu jest mega hardcore. Patrzcie w ogóle te deski.
No.
No. Nie no, my widzimy jaki...
Zobaczcie na to.
O kurde. No i właśnie, my wi wi widzowie widzimy, jaki jest stan tego miejsca.
Na żywo.
I właśnie po prostu staramy się jakby wejść tylko do tych pomieszczeń, co widać, że jeszcze...
Maksymalnie, maksymalnie bezpiecznie jak się da.
No, bo nie ma co wchodzić na przykład do takiego pomieszczenia.
Tu już widać, że się podłoga zawala. O kurde, widziałeś to?
Ciu. No. Patrzcie. Już to jest za późno to nagrałem, ale tu się normalnie
Normalnie coś się sypło.
usypało się. Ja pierdzielę.
Niebezpieczne miejsce jak cholera, nie?
No.
Taka apokalipsa.
Czuję się, jakbym był w tej chwili w Rosji. E, co mówię? Na Ukrainie, przepraszam.
Po tej całej wojnie, no.
W wojnie. W budynku po wojnie. Tak, który tak byłby zniszczony.
Nie, tu już jest naprawdę taki dreszczyk emocji i to taki już solidny.
No.
Po prostu stojąc tutaj i patrząc, jak to wygląda i myśląc jeszcze, że to naprawdę jest w złym stanie, to no naprawdę.
Makabra.
Ale mnie zastanawia ta dziura tutaj, bo to, to jest choćby wycięte?
No.
Bo to nie jest takie ułamane.
Tak. Ale ogólnie ten budynek został opuszczony po tym, jak tutaj doszło do pożaru.
Aha.
Poddasze się paliło.
Aha. No właśnie z ulicy było widać te poddasze.
No.
Dobra, to powiedz mi, co teraz? Czy tam się opłaca iść do tego pomieszczenia?
Tutaj? Nie.
Tam nie.
Tu się zawali, tutaj momentalnie się zawalimy.
Aha. Dobra, widzę.
Padniemy niżej. W tą stronę można się pokusić, zobaczyć ten przedsionek.
Nie wiem czy...
Tylko do przedsionka. Zobaczyć pomieszczenia.
Dobra.
Tylko bardzo powolutku i delikatnie kroki stawiaj.
Powolne kroki widzicie, widzicie widzowie, bo naprawdę nie ma się co spieszyć. Jezu, patrzcie, jak to tu wygląda. Naprawdę tu jest apokalipsa.
No.
Przecież to jest po prostu...
Kosmos.
To jest kosmos, nie?
A tutaj pokaż to, z tej, z tej perspektywy.
Oho.
Daje światło lepsze.
Patrzcie to. Bo tam wcześniej tak nie było tego widać.
No.
Nie, to jest naprawdę, to jest odlot. Patrzcie na ten dziurawy w ogóle dach. Nie, to jest, to jest hit, nie?
No.
Dobra, jeszcze się tutaj tak... Ale tu się wydaje być git, ci powiem.
Tak?
No.
Czekaj.
Sufit, sufit też chyba.
No. Tylko wejść tam delikatnie.
Mhm.
No. Jest spoko jeszcze. To pomieszczenie jest spoko. Uważaj tam na tych ciemniejszych miejscach.
No, bo tam jest trochę pewnie mokre.
No. Tu jest krzesło jeszcze.
No właśnie, pokazałem to.
No. Zobaczcie te okna.
No, okna mają klimat po prostu przekozacki. Jeszcze ta drobna zasłona u góry.
No.
Pięknie.
Czuję się, jakbym był w jakimś horrorze.
No. Ty, ale... O kurde, ale to fajna rzecz. A tu jest tak w miarę stabilnie się wydaje.
Tak?
Ale patrz, piec kaflowy.
No.
Elegancki. Ale ta ściana, Jezu, jaki to ma klimat.
No.
Nie, to jest po prostu przekot, nie?
Tam walizka.
No.
Jakiś materac.
Tu widzę, że takich jakichś rupieci pełno leży.
No.
No.
Tutaj już przemoczona.
No, tu już przemoknięte są.
A tu zobacz to.
No właśnie, to jest ko- kozackie właśnie, to tak wygląda.
Jak to zwisa.
A to wygląda, jakby to było takie przypalone, jakby to była jakaś tapeta.
No. Ogólnie ta ogólna historia tego budynku jest taka, że on został opuszczony po tym, jak doszło tutaj do pożaru poddasza.
Aha.
Strażacy, gasząc pożar, zużyli tutaj bardzo dużą ilość wody, de facto chroniąc też kamienice, które znajdują się po sąsiedzku. Bo tutaj jest tak, trzy rządki trzech kamienic, ta kamienica, w której my jesteśmy, jest po środku, no nie?
No, no. No właśnie, to jest najgorsze, nie?
I strażacy próbowali, bronili też tych kamienic zamieszkałych, polewając je wodą, no nie?
No.
Żeby te kamienice też ogień się na nie nie przeniósł. De facto zużywając tutaj przy tym pożarze kilka razy więcej wody niż było potrzeba. Efekt jest taki, że cała kamienica przemokła. Inspektor budowlany za... podjął więc decyzję o zamknięciu jej i ewakuacji lokatorów gdzieś indziej.
No. Więc tak to właśnie wygląda, widzicie, no. W takim to stanie dzisiaj jest. I pomyśleć, że jeszcze jakiś czas temu, no dłuższy czas temu mieszkali tutaj ludzie.
Ta kamienica jest ogólnie opuszczona od około ośmiu lat.
Aha, osiem lat. No to kurde.
Jeszcze klosz lampy. Nie, miska.
No miska, miska to jest. Tu jest, jak widzicie.
Próbujemy wejść wyżej?
Co?
Nie, nie wejdziemy. Nie.
A co tam wyżej ci chodzi?
No, nie da rady.
Nie da rady?
Tam są już stropy w tak złym stanie, że zapadniemy się.
Mm, czekaj, jest tak tam. Ja się tak tam wychylę. O, już widać po tych schodach nawet.
No.
O kurde. No, tu już jest tragedia. Tu jeszcze pierwsze piętro znośne jest.
A zobaczcie tam wyżej, z tej strony pokaż.
O, czekaj.
Te trociny wystają z dachu.
Tutaj to będę widział?
No.
O kurde. No, nie, tu jest hardcore, widzicie? Tu jest już mega, mega ryzyko. No. I tu już są te schody w ogóle mega mokre, widać.
Mega mokre.
No, tutaj widzisz.
No.
Tu już to jest mega mokre. I tu nawet widać, że ta woda kapie co jakiś czas w tym miejscu.
No. Jeszcze tutaj wszechobecna rdza na schodach.
No. No, tu jest już... Tu jest ostro. No dobra, no to co, to w takim razie piwnica jeszcze.
Jeszcze piwnica, jest jeszcze do zobaczenia brama.
No dobra. Se pójdę tędy.
Dobra, zejdź pierwszy. Ja zejdę po tobie. Tyle, że ja zejdę po środku schodów.
Czemu środkiem? Czemu środkiem chcesz iść?
Ty wiesz, że lubię ryzyko.
No, teoretycznie. No jak tak patrzę, no one się nawet nie uginają, ci powiem tu.
Czekaj. No. Nie, ten no jeden się ugiął.
Te, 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 dwa, te dwa ostatnie chyba.
No. Bo pamiętaj, że tam nie ma schoda.
No. <laughs> No, dobra. Mi się już udało zejść. Czyli co, teraz się kierujemy do piwnicy, tak?
No, dokładnie.
Dobra. Ciekawe jak piwnica.
No.
Tu też widać, że nikt dawno nie chodził.
No.
Pajęczyny. To takie solidne dość.
Jak się podoba miejsce?
No, ci powiem. Miejsce niezłe, mimo tej jakby skali zniszczeń tutaj, nie?
No.
O kurde, ale, ale tu się trzeba schylić. Ja pierdzielę, ale są pajęczyny.
No.
Patrzcie to. Co my tu mamy? Chociaż tutaj, będąc w piwnicy, jest taki plus, że już nie zlecimy nigdzie niżej.
No. <laughs>
A patrz, tu jakaś kość w ogóle jest.
No.
Ej, tu są kości, tu jest ich więcej.
Ja pierniczę.
Ty, ale co, z czego to mogą być kości?
Nie wiem.
Ciekawe, nie?
No.
O kurde. I tam dalej też jeszcze widzę, że są.
Mega creepy, no nie?
No. Jeszcze tak w piwnicy, nie? Patrzcie te pajęczyny.
Tutaj zobacz to.
Co?
Za tobą. Na tej śrubie.
Czekaj. Aha, to, o kurde. O, patrzcie to. No nieźle. I tutaj mnie zastanawia, czy jest jakieś małe przejście. Co to, co to tu jest?
No, do kamienicy obok.
Ale tu byśmy weszli do piwnicy kamienicy obok?
Tak. Tej czynnej.
Co ty gadasz, serio?
No, tyle, że nie będziemy wchodzić tam.
A to tu już jest czynna... Yy, jakby ta piwnica z tej czynnej kamienicy to już tutaj jest?
Tak. Tak.
Co ty gadasz?
Myśmy weszli do tej czynnej kamienicy.
Ja pierdzielę. Ej, ale patrz to w ogóle.
No.
Ja pierniczę. Dobra, to tam się nie pakujemy, nie? Nawet.
Nie ma sensu.
No, jak tam przejdziemy do czynnej kamienicy. No dobra. Ale klimat jest, klimat jest.
No. To konkretny.
No.
Tam but jeszcze.
Aha. Rzeczywiście. Kurde. Tu jeszcze pełno słoików jakichś widzę.
No. Weków dokładnie.
Aha.
A został to na tą uszczelkę, no nie?
No. No nieźle, nieźle.
Patrzcie, jak te przejście w ogóle tam mrocznie wygląda.
No.
Kozacki klimat to ma. Jeszcze te pajęczyny, to już w ogóle jest kosmos.
Jestem tutaj drugi raz, ale wręcz mnie przeraża, jak to tu wygląda.
No, wcale mnie to nie dziwi. Byłeś tutaj w kwietniu i to było w o wiele lepszym stanie.
I dało się wejść na dach.
No.
A teraz tylko pierwsze piętro wyżej się nie da wejść, bo jest więcej niż pewne, że spadniemy kilka metrów w dół.
No. W ogóle tutaj takie ciekawe znalezisko, widzowie. A mianowicie znaleźliśmy tutaj myszkę do komputera. I ona jest tak naprawdę na samym wejściu, a zobaczyliśmy ją dopiero teraz. Ciekawa sprawa. Tutaj mamy jeszcze jakieś takie wejście przez bramę. Oj, takie pomieszczenie. A co tutaj było?
Ciekawa jest ta lodówka.
No ale ogromna.
No.
A co to był? Jakiś garaż, czy co to było?
Eee, wjazd tam dla samochodów na podwórko.
Aha. Aha, no dobra, bo tam...
No jakby był garaż, to byłby tutaj kanał.
Bo tam, tam jest ulica. No. Oczywiście. Sprawdźmy tą lodówkę. Ale ogromne to jest. Kurde. Kawał lodówy.
No. Już widać stan budynku dalej.
A?
Ciekawe jest to rośliny w betonie.
Ej, no właśnie, fajna sprawa. Tu już wyrastają jakieś chwasty drobne.
No.
No tutaj jak widzicie. Już coś wyrasta. Fajnie, fajnie. To co, myślę, że na tym zakończymy chyba, co nie?
No dokładnie.
I że tu zrobimy zakończenie.
No.
No i elegancko. Więc tutaj w tym miejscu, widzowie, kończy się nasza dzisiejsza eksploracja. Miejsce, jak widzieliście, mega hardkorowe. No, w mega średnim stanie, szczególnie już tam na yy, od drugiego piętra, co nie?
No.
No, bo jeśli chodzi o pierwsze piętro, to jeszcze no, dało się tam chodzić normalnie, ale drugie piętro to już była tragedia, stwierdziliśmy, że to odpuścimy. Więc i tak się udało, udało nam sporo zwiedzić, jak na to, jak na, jak na to miejsce. Krystian był tutaj ostatni raz w kwietniu i wyglądało to o wiele lepiej. Jeśli się uda, to będziecie mieli tam zamieszczone Może jakoś nawet w tym filmie, tam w którymś momencie zdjęcia z tego miejsca, jak ono wyglądało w kwietniu. Będziecie mieli porównanie do tego, jak wyglądało to wtedy, a jak dzisiaj. Więc no, więc na tym byśmy zakończyli. A jak twoja opinia z porównaniem do tego, co wtedy?
Ogólnie byłem tutaj w kwietniu. Sytuacja by tutaj, jeżeli chodzi o stan techniczny, była o wiele lepsza. E, dało się normalnie chodzić. Jeszcze dało się wejść na drugie piętro, na trzecie i wyżej na dach.
No.
Obecnie dach jest nieźle zapalony. Zresztą nie tylko dach, bo większość kamienicy już tak niestety, ale wygląda. Stan się bardzo pogorszył, co zresztą biorąc pod uwagę historię tej kamienicy, to co tutaj się działo, jest zrozumiałe.
No. Mianowicie był tutaj pożar, właśnie tak jak wcześniej Krystian wspominał, i głównie z tego powodu ta kamienica prawdopodobnie tak skończyła. Kto wie, gdyby może nie ten pożar, to nawet do dzisiaj by tu jeszcze mieszkali ludzie, no, taka prawda.
No dokładnie.
No. No więc to by było na tyle. Mamy nadzieję, że dzisiejsza eksploracja Wam się podobała, że będziecie czekać na następne i do zobaczenia na następnych wyprawach. Siema!
Siema.